W związku z tygodniem bibliotek odtajniamy akta osób ze świata literatury i kultury i w ogóle. I wyjdzie kawa na ławę, kto kim był i pod jaką przykrywką pracował. Ha! Prowadzić podejrzanych o współpracę z biblioteką!
Czesław Miłosz, polski poeta, laureat Literackiej Nagrody Nobla. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zatrudniony na stanowisku woźnego w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego.
Dlaczego nie chciało mi się pisać przemówienia noblowskiego? Skomentuję to metafizyczną pauzą. Ale wiersze, wiersze to co innego. <clears throat> W pyl się obrócą wszystkie noblowskie mowy, ale książki będą na półkach. Prawdziwe istoty.
Nigdy nie pracowaliśmy w bibliotece. W bibliotece owszem, pracowaliśmy.
Bracia Grimm, Jakob i Wilhelm. Dwaj rodzeni bracia, autorzy baśni braci Grimm. Obaj pracowali jako bibliotekarze. Znają się jak łyse konie.
Pracując w bibliotece zbieraliśmy tradycyjne ludowe baśnie i spisywaliśmy je, dbając o realizm. Tak, tak, kazirodztwo, rytualne mordy, kanibalizm, przemoc to coś, co nas interesowało. Ważne, żeby na koniec dobro wygrało ze złem. Tak, tak, bo my lubimy happy endy. To co? Prawo czy w lewo? Prawo. Jak zawsze.
Ułacha! Cześć, tu Reni. Tak, zajmowałam się bibliotekarstwem. To tam napisałam jeden z przebojów. Szukałam kiedyś jednej książki dla czytelnika, wiecie. No i tak idę i myślę, kiedyś cię znajdę. Znajdę cię, w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej. <laughs> No, tak, od zawsze byłam taka trochę zakręcona.
Reni Jusis, piosenkarka. Pracowała w bibliotece w ośrodku swojej mamy w Mielnie.
Wypuścicie mnie już. Muszę wracać do moich roślinek. Zresztą macie tu podejrzanego typka w poczekalni. Coś mówi o jakimś młodym panku i o robaku. O, chyba hippies.
Biblioteko.
Hm. Ojczyzno moja.
Adam Mickiewicz. Tak, ten Mickiewicz. Pracował jako bibliotekarz w paryskiej Bibliotece Arsenału. Lubi rymować.
Bibliotekarzem byłem w Paryżu. O tym, że dumać na paryskim bruku. Tak, a Słowacki nie był bibliotekarzem. Jeden zero dla mnie.
Iwona Pavlović. Tancerka, wielokrotna mistrzyni, absolwentka bibliotekoznawstwa, o czym wspomina między innymi w wywiadzie dla Super Expressu.
Kochani, powiem swoimi słowami. Dostałam się na bibliotekoznawstwo. Wybór studiów był w moim przypadku w głównej mierze podyktowany tym, że chciałam zostać w Olsztynie, tańczyć pod okiem mojej ukochanej trenerki. Za ten pomysł daję sobie dyszkę. <laughs>
Giacomo Casanova, najsłynniejszy uwodziciel wszechczasów. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku zatrudnił się jako bibliotekarz na zamku Dux w Czechach.
Słoneczka moje, cóż mogę powiedzieć? Kochałem kobiety, to jest książki, do szaleństwa, ale zawsze bardziej kochałem wolność. Moi cudni, nie będę się przechwalał, ale <laughs> zdarłem okładkę z niejednej książki. Cięcie? I co, jak wypadłem? Yy, ale grzywka była prosto, nie?
Władysław Bartoszewski, zasłużony polityk, historyk i publicysta. Pracował w Stowarzyszeniu Bibliotekarzy Polskich.
Już tak, słodziutki, gdzie patrzeć? A, tutaj, e, oczywiście, <laughs> wybornie. E, proszę Państwa, tak, e, sprawa wygląda następująco.
Dziesięć minut później.
Reasumując, odpowiem cytatem. Na pewno nie wszystko, co warte, to się opłaca, ale jeszcze pewniej nie wszystko, co się opłaca, to jest w życiu coś warte. Dziękuję bardzo.